Było już tydzień temu, typie. Chłopie, ale ja tego nie widziałem, nie tydzień, tylko 4 dni temu.
Zamknąłem Tuszola w ambasadzie na 3 doby. Podczas jego pobytu urozmaiciłem mu czas różnymi utrudnieniami, ale była to jedynie rozgrzewka przed tym, co czeka go w dzisiejszym odcinku. Do Tuszola przyjechała ekipa BUNGEE, a on zdecydowanie nie był zachwycony ich pomysłami.
Ja ci mogę z góry powiedzieć, że kończymy ten k***a. Bo ja nie będę tu siedział głodny i obrzygany, kurwa. No, ja wiadomo, nic kurwa nie mogę, z praw człowieka korzystać.
Czy no, ja wam powiem, że
Okazało się, że chłopaki przywieźli dla Tuszola surströmming, uznawane za jedno z najobrzydliwszych dań na świecie.
powinien być jeden odcinek.
Po naradzie z chłopakami ustaliliśmy następujące zasady. Minus 5 godzin za zjedzenie jednego śledzia, minus 5 godzin za wypicie wody ze śledzia, minus 5 godzin za pozostawienie puszki na godzinę w pokoju.
Syrmstremong.
Szwedzi, co to kurwa wymyślili, nie potrafią tego zjeść, kurwa. Kurwa, jebane, jeszcze siedzieli ze mną.
Dzinold nie mógł sobie poradzić z otwarciem
Ja jestem w szoku, że on nie żygał ogólnie, nie? To jest dla mnie to jest niemożliwe, że on nie żygał, ale on jest po prostu wędkarzem. I dla niego smród tych ryb to jest nie.
puszki. No ale od czego tu mamy Tuszola?
Jak on przy tym siedzi?
Uważaj, ołe.
Kurwa, wygląda nieźle, nie? Ale słone, ja pierdolę. Słone w kurwę.
Nowa zasada, jak Jimmy zje, to odejmujesz mu 7 godzin.
Nie! Jak zjesz, to dajesz mu 5 godzin!
Nie, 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 bo to bez sensu!
Ghost Rip, dziękuję za 12 miesięcy. No i na
Ale kurwą jest.
Szmato!
No nie da rady, no co ci kurwa. Z tego popij tym.
Dobra.
Nie, dobra.
To i łynia i masz dychę.
Nie, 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 ja nie przylepuję tego.
Nie będziemy na bitwie.
Słone jak chuj, nie?
Twoje zdrowie, Łukasz!
Dycha. O.
Tym razem Dzinold się wykazał, ale daliśmy Tuszolowi szansę odkucia się.
Łukasz, dwa śledziki i jesteś na tym, co ty byłeś.
Pozdro, Klaudia.
Ale z popiciem.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ale kurwa, słone! Aha!
No nic, wrócimy. Kurwa.
Minęło 20 minut, 40 minut z tym siedzisz? Masz kolejny zadanie.
Dobra robota.
Widzimy się niedługo.
Ci mam ile? Za to było 5, za zjedzone 5 i teraz jak siedzę minus 15, tak?
<laughs> Dobra.
Minus 15.
Łącznie Tuszol ugrał minus 15 godzin od czasu głównego.
Dzięki.
Dobra, testujemy ten pistolet?
Oczywiście.
Na przymę.
Jak ja się cieszę, że jestem w końcu na jakimś odcinku, na którym nie dzieje się mi krzywda.
Chodź bliżej.
Ej, bo nie, nie.
No kurwa, no przecież nie bądź baba. Ja będę pizgał do niego z odległości.
A to!
Ej, z tego tak nie.
No! Kto mu dał to do ręki w ogóle, no?
O kurwa, ała! Śmiej, rozkurwić łeb za chwilę. Ała! Dawid! Dobra.
Śmieci! No dobra!
Witam cię, przyjacielu. To jest dobra rada, żebyś to założył.
Słyszałem kurwa strzały z ASG i powiem tak, że mam zamiar się kurwa bronić. Normalnie tą kurwa kopię tak, że to jest koniec, nie?
Ja uciekam, ja stąd uciekam.
Jak strzelisz mi w ryj jakimś ASG, to ci kurwa spróbuj do mnie z bliska tym strzelić i cię ostrzegam. Ostrzegam cię kurwa jebana.
To nie boli. Irek, dziękuję bardzo. <laughs>
Ała! Ty kurwa gruby cwanie!
Co powiedział? Jeszcze raz. Tuszol, dziękuję za radzika. Co powiedział?
Ała!
Ty kurwa gruby cwanie!
Ale dostałem w palucha!
Dzięki Tuszol za rajda. Ale on się tak... On się tak wpił.
No, nikt nie powiedział łatwo.
On nie chciał ze mną gadać, nie?
No ale jeszcze coś się wypieracie stąd.
<laughs> Ale ja nie widziałem go w takim stanie, nie?
Ja nie widziałem jego tak zakotowanego.
Go w takim stanie.
Tak.
Tysona czyta. Tysona na przykład.
Dobra, Tuszol.
Pierdolę, nie chcę ci widzieć na oczy.
Przyjąłbym taką samą kulę dla ciebie. Gdybyś mnie poprosił, to przyjąłbym dla ciebie kulkę.
Tak, wiadomo. Wiadomo.
Łukasz.
Idźcie mi, jedźcie sobie na tą premierę.
A co miałeś w głowie, jak jechałeś tu?
Nie wiem, kurwa, co miałem w głowie, ale generalnie mi się to nie podoba i zaczynam sobie przeliczać, kurwa, ile jestem w kurwa, siedząc tu, i nerwów, i kurwa wizerunku, i ogólnie czasu.
Czego? Co? Tego ostatniego to nie zrozumiałem.
I coraz bardziej mi się kurwa wydaje, że mi się nie opłaca tu w ogóle siedzieć. No i pewnie zaraz tak się skończy.
Wizerunk. Wizerunk. Oj, pan PR-owa gadka, <laughs> tak. Pojadę do Holandii, będę dupki im lizał. <laughs> Wizerunku.
Łukasz, co byś chciał, żeby twój humor został lekko poprawiony?
Jedzenie normalne, kurwa.
Co byś zjadł?
Kurwa, nie wiem, kepsa, kurwa, kepsa, kurwa, kepsa, kurwa, kepsa, kurwa.
Kebab. Najgorszy kebab w Warszawie.
Nie wiem, która jest kurwa godzina, ale wkurwia mnie to już wszystko. To jest kurwa pojebane i to nawet nie jest kurwa śmieszne. Mnie to wkurwia już.
Tuszol lekko nie miał, dlatego zrezygnowaliśmy z pomysłu najgorszego kebaba i pojechaliśmy z chłopakami do sklepu kupić kulę mocy.
Sushi!
Kebab!
Tuszol! Kebab! Kebab! Tak! Kebab!
Masz. Nie wkurwia mnie nawet. Śmiecie je.
Dalej, krój.
To jest twój. Masz. A to jest twój, bo są twoje kebaby.
Serio, to jest twój. To są twoje kebaby, to jest tylko miało być... Chcieliśmy się wkurzyć.
<laughs>
Jeśli ktoś nie wie, to Tuszol ze mną czy z chłopakami ma bardzo dobre i luźne relacje. Dlatego między sobą możemy pozwolić na znacznie więcej.
Ale Łukasz, Łukasz, nie daj się, nie daj się! Wygra, no. Trzymamy kciuki. Łukasz, mam nadzieję, że odpalisz chociaż kurwa z dwóje. Jak wygra.
Szacowany czas wyjścia to jest środa północ, bo 16, minus 16 godzin mi się udało póki co ugrać. No kurwa, lekko nie jest, nie? Morale gdzieś tam kurwa upadają.
<laughs> Wronek obcięty na Shimano.
No nie jest lekko, nie? Mocny materiał, mocny Kacper materiał, gratuluję pomysłu. Mocny materiał, ale powiem ci tak, o. O, tyle ci powiem. W linkę mi kurwa rzucasz węża, co ty je...
No dobra, myślałem, że pomyślisz, że to jest ten. Kurwa, no a co miałem ci węża rzucić?
No a co, kurwa, Kacper, proszę cię.
Dobra, robimy pojedynek o ten? O godzinkę? Wrzutki. Dobra, to ja chcę z rogu, ty przesuń
Bandura, dawaj na fame ze mną. IG spalony 11.
się do prawej.
Aha. <laughs>
O kurwa, dobra. S godzina.
No, może być ciężko.
Jacob, ja to jeden.
Muzyką, kur... Co to jest kur... za muzyka?
A, i zapomniałem dodać, że robi on również dziary.
A jeszcze
Wytatuowany ma zostać napis NPC, czyli największy polski crusher. A tatuatorem będę ja.
4 godziny telewizora. Deal?
Robota zrobiona.
Godzinka mniej, to już 17 godzin udało mi się ugrać. Na tatuaż się zgodziłem, żeby mieć 4 godziny telewizora.
Jest godzina 5:37. Idealny moment, żeby Tuszol posłuchał mojego nowego kawałka przez jakieś następne 3 godziny. Stary, nie mogę powiedzieć, że się zakochałem, ale to jest osoba, z którą chciałbym coś spróbować po prostu.
Nie chciał
Napiszę list dla ciebie albo numer, znaczek na Insta dla ciebie nie argument. I ciągle w myślach historię naszą snuję. Na dzikich wyspach się zgubić, z tobą uciec. I tak mi ciężko jest zebrać to, co czuję. Gdzie cię spotkam, co zrobić nie rozumiem. Przemierzam miasto w nocy jak ten dureń.
Teraz przypomniało mi się, że mam przygotowaną koszulkę jeszcze dla Tuszola, największego fana.
<laughs>
Ale nie chcę rezygnować z moich marzeń. Przegonimy razem w mojej głowie ciemność. Będziesz moim drogowskazem, by zabrać cię na plażę.
Ja dole, nie.
Inne twarze i nie chcę widzieć więcej. Rozbijają fale.
Tuszol dzielnie przetrwał te 3 godziny, a zarazem został mu ostatni dzień w tym pokoju.
No nic, kurwa, to sobie przynajmniej pośpimy. Nie wiem, ile godzin zostało. Nie wiem, co tam sobie przygotował, ale co by to nie było, to i tak będę kurwa siedział. Bo już za, za, za dużo wytrzymałem, żeby zaraz kurwa odpuścić.
Tushi, tushi. Zapraszam, usiądź na krześle.
Reoptis.
Neffox, 10 zł. Siemka Bambi. W jakiej klinice robiłeś operację?
No jakiś facet, kurwa, coś czuję.
Ja dole.
No, dawaj, kurwa.
Ja dole.
Ej, kurwa. Małe ci zrobię minę.
Ja pier...
Kolejna atrakcja był to lap dance w wykonaniu Ulfika. No co, no śmieszne, śmieszne. Śmieszne, chwila niepewności była, ale nic takiego strasznego, śmieszne było.
Czas Tuszola dobiega końca, dlatego trzeba podjąć jeszcze jedną próbę złamania go. Ostatnie godziny spędzi w totalnej ciemności.
Dobra, to akurat... To mogę powiedzieć wam, że jak to miał, to napisałem Kacprowi, że jest takie, żeby nie dostał na głowę, nie?
Witam widzowie. No dobra, to zaczynamy finał.
Trochę mnie to irytuje, bo Tushi stara się przespać chyba cały ten czas.
No nic, no powiedział, że zapytał go, czy jest okej, <laughs> czy potrzebuje psychiatry. Mówi, że nie. Mówi, to chuj zapier...
Dlatego znowu mamy ASG i celujemy w okno. Tushi. Słyszałeś coś przed chwilą?
<laughs> Nie ma spania, kurwa. <laughs> Trzeba cierpieć. Z racji, że Tuszol tylko leżał i spał, <laughs> została wprowadzona zasada <laughs> zakaz leżenia oraz zakaz siedzenia. Dodatkowo powiedział, że jest głodny. Powiedziałem, że ukryłem mu w pokoju pizzę. <laughs> A taka nigdy nie istniała, więc możemy teraz pięknie obserwować Tuszola kręcącego się po pokoju w poszukiwaniach.
Ja mieszkam w ambasadzie.
Powtórz.
Kłamałeś z tą pizzą?
Nie, jest ukryta, no ale ty tylko powierzchownie szukasz. <laughs> Szuka za kanapą. Pod poduszkami. Jako że Tuszol już dawno się przyzwyczaił do ciemności, wejdziemy, zapalimy mu światło. Plus jako że teraz dużo chodzi, dodamy mu dźwięki, żeby się tak nie nudził. Mam dla ciebie ulepszacz. Zaczyna się moment, w którym muszę zapytać Tuszola, czy nie czuję potrzeby skontaktować się z psychologiem, bo <laughs> zaczynam się martwić. Ziomek od 20 minut. Sami słyszycie nas. Halo, Tuszy jesteś? Muszę zadać ci takie kontrolne pytanie. Czy potrzebujesz jakiegoś kontaktu z psychologiem albo coś takiego? Bo z boku to wygląda, jakby się odjebało. Poważne to jest pytanie, to nie beka.
Siema, Tybor.
Jest okej. <laughs> Tylko mi się nudzi po prostu.
Do końca czasu zostało 15 minut. Tak więc próbujemy ostatniego podstępu.
Ushi!
To jest.
Hello!
Siema.
Przyszedłem z propozycją.
Jaką?
Wychodzisz teraz? 7,5 tysiąca.
7,5 i teraz wychodzę, tak?
I wychodzisz w tym momencie. Jesteś wolny.
To jest 2,5 tysiąca. Czekaj, która może być godzina? Nie, dzięki.
Zapraszam! Witam pana, witam! Chodź tutaj, będzie łatwiej.
Ja pierdolę.
Proszę pana, gratulacje! Przekazana jest nagroda dla ciebie. Naprawdę szacun, jesteś pierwszą osobą, nie wiedziałeś, na co się piszesz. Sprawdziłeś się, no.
No ale powiem ci, że nie było lekko.
Jesteś twardzielem, no. Jesteś twardzielem.
No psycha k***a siadała czasami, nie? Naprawdę nie ma nic gorszego.
Ogólnie pomysł zajebisty. Muzyka do montaż taki se. Myślę, że gdybyśmy my to zrobili, byłoby dużo lepiej. No ale co zrobić?